Siemano byki, z tej strony Oskar Games i w dzisiejszym odcinku witam was po raz kolejny w grze Brawl Stars. I na tym odcinku, jak widzicie, był koniec sezonu, dostałem trochę, odjęło mi trochę pucharków, ponieważ pokażę wam, nie gra, nie gra znajomych, pokażę wam, ile Star Pointsów dostałem. Tutaj jest koniec sezonu, jak widzicie, dwadzieścia trzy godziny temu dostałem sześćset dziesięć Star Pointsów, tak, za El Primo, za Piper, Shelly, Colta, no tu, tu macie więcej brawlerów. I ogólnie wszystkich było osiem i dostałem sześćset dziesięć, więc nie wiem, dla mnie to jest dużo, dos- no miałem już trzynaście tysięcy, właśnie odcinek się teraz wrzuca, jak ja to nagrywam. Miałem już, jak widzicie, trzynaście tysięcy tego megaboxa, już, już go otworzyłem. <clears throat> I no i teraz no straciłem trochę. I więc dzisiaj kupujemy Mega Boxa i Big Boxa za Star Pointsy. Jak widzicie, mam trosz, troszkę Star Pointsów, więc kupimy sobie, ale to dopiero zagramy tą grę i chyba dopiero wtedy sobie kupimy. Nie, chyba nie, Bibi, mam bardzo mało H P. Wezmę sobie, wezmę sobie. Myślę, że Bunan to też będzie dobry, chociaż zobaczymy. Okej, więc lecimy. Gram z, gram z jakąś pam. Yy, czego oni nie grają? Co jest? Ej, dobra, okej, to... Nita ma trzysta H P, no. Wychyl, wychyl, wychyl! No i nie wychyli. No nie, i teraz te, te dynamity tu tak będzie rzucał. Dostaniesz miną i... Haha. Co? Czemu on tak mi nie zbejtowała wcześniej? <coughs> No nie Sandy! Sandy? Tylko jeden. Nita, my mamy jednego powera. Jezu, Pam, masz leczarkę? Dobra, ja wolę po... Jest! Dobrze! Ej, dobrze nawet. No i oczywiście uciekła. Ja już po osiemset biję, więc to jest dużo. Naprawdę. Dobra, jest. Jedną. Teraz jest jeden na jeden. Jak dednę, no to bardzo was przepraszam.
Ja cię mam, no naprawdę, musiałem dednąć. Okej, więc teraz sobie kupimy Big Boxa, Mega Boxa potem. Wiem, że trochę przedłużam, ale... Dobra, nieważne, kupujemy. Dobra, kupiliśmy. Uwaga, oby to coś, coś z tego wydropiło. Trzy rzeczy. No nic nie ma. Teraz tyle mi punktów do Daryla leci, no i nawet wylatuje, no i nawet... No wam powiem, że nawet to jest dobrze, no bo na ziemię to mocno, nie? Bo na nim ósmą. A właśnie, Darylem mogę zagrać, czego nim nie gram. Ale przecież... Okej, okej, teraz będzie już challenge, spokojnie, mam challenge, tylko takie dwie gierki na rozgrzewkę będą. <laughs> Spokojnie, myślę, że challenge lub- lubicie oglądać. Wiem nawet jaki. Tylko ja się zmieszałem, bo ten koniec sezonu te megaboxy już tak chciałem kupować i... No nie. Yy, co miałem mówić? Aha, te megaboxy tak chciałem kupować i no i po prostu zapomniałem o challenge'u, no nie? I tylko ten Gene to tak będzie nas męczył. Dobra, i co, teraz mnie nie trafisz? Tam jest jeszcze ból z tobą, chłopie, więc ja wiem. Ja wiem. Aha, tylko że on teraz będzie przyciągał, ten Spike mu się daje obić. Dał mu się obić ten Spike i teraz będzie nas tutaj obijał. Co ja zrobiłem? Ech, Jejusiu. Teraz, teraz, teraz to ja mu się daję obijać. Co jest? Jaki fart? No siema, siema, ból. Jeju, tylko ty, chłopie, nie dadaj. Jak masz... Czego jak... On nie miał podkręconej piłki, to czego sobie nie rzucił ulta pod nogi? Ja cię mam, dobra. Robimy ten challenge, czyli że powery tylko mogą być ze zadymiarzy, czyli power cubes tylko z, z zadymiarzy i wezmę sobie B. To jest oczywiście gra solo i ten odcinek trochę taki dziwnie się zaczął, bo teraz challenge wcześniej ten, no przepraszam was, ale yy, ten po prostu zapomniałem, że ten challenge musi być. Dobra, tam jest B, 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 ona już dostała hita.
O, dzięki. Tak, tylko że on mnie zaraz zabije, a nie ja jego. Jak ja bym tak chciał, to by było. Ta mapa nawet dobra, jest nawet dobra do tego, no bo tutaj nie ma skrzynek. To jest taki mój po prostu wymyślony przeze mnie challenge. Wiem, to jest może trochę dziwne, ale okej. Gdzie jest ta Bibi? Gdzie jest ta Bibi? Ej, nie no, ludzie, się jej boję tej Bibi, no. O, tam jest. Daryl tam jest. Pięciu zadymiarzy już. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie jeszcze serię z challenge'ami, czy właśnie nie chcecie. Siema, Tara. Chcesz może dostać? Jej. Okej, leży Tara, tylko że miałem już sto H P. Czy tam ileś i się wystraszyłem. Wiem, że jest chyba jeszcze Daryl. O właśnie, Daryl. No i czego ty... Co jest? Co jest? Kto tam jest? Halo? Dobra, jest! Tak, taki winek to może być, no nie? Dobra, więc po tym nie myślę, że możemy kupić Megaboxa za tysiąc pięćset star pointsów. Więc hop. I proszę, żeby tu było sześć rzeczy. Kupiłem. Dobra, star points pójdą, to nic, okej. <coughs> Okay. No, przepraszam. <coughs> Kupujemy. Pięć rzeczy. Jakie te megaboxy są bez sensu, no. Wow, plus sto punktów. I tu widzę gemy. O, jest, pięć gemów. Co tam kupujemy? Do tego Barleya? Nie, czekajcie, poczekamy na sklep, bo już za pięć minut dwadzieścia sekund będzie, więc, więc może jakiś fajny skin. Hmm. A więc to w takim razie to my, ja gram grę. Znaczy się zagramy ją. Teraz wybrałem Jessie. Jessie jest dobra. Jessie jest dobra i dlatego ją wybrałem. Tu jest El Primo i osiem bit. Więc ja jestem przegrany. Mhm, tak, jeszcze mnie ty będziesz dojeżdżał. Wiesz, jak jest fajnie, jak mnie dojeżdżasz. Ej, to, ej, to, to, to są, to są jacyś dziwni ludzie, hop jeden. Jeden typek.
I zaraz po tego Idbita chcę iść, bo on ma też mało, a już ma dużo. Nie, mało ma. No nie, no nie, no nie. No, jakim cudem? Boże, tego farta to nie jeden. Mogłem to zagrać ponownie, dobra, nieważne, jeju. Jak, jakim prawem on mnie zabił? Powiedzcie mi to. Mhm, fajnie, no. Bardzo fajnie, że awczysz, bo on zrozumiał, że ja do niego nie podejdę. I chłop się normalnie odsunął. Czy możesz zginąć? Dajcie mi tego kruka, to ja nim będę grał bardzo dobrze. Zobaczycie, kurde. Jak kruka wydropię, to będę <laughs> królem tej gry. To się okaże. Okej! Nie, nie zabijesz mnie. Nie zabijesz mnie. Musisz mnie tu tak męczyć przez całą grę. Chłopie, chłopie. Jak ty będziesz miał ultę, to ciekawie nie będzie. Tyle mogę powiedzieć. Jest! Jest! Jaki fart! Jaki fart! To jest normalnie taki fart, żeby, żeby nawet nie wiecie. No jak? Ej, kogo ja zabiłem? Ej, czekajcie, bo... Ej, no co jest? I kogo ja zabiłem tam? Jakąś nitę tam mi pokazywało. Z- zaraz to zobaczę, dobra. Gramy jeszcze raz solo, znowu Jessie. I zobaczę sobie potem powtórkę, czy ja tam kogoś, czy ja tam kogoś zabiłem, bo tam szczel- szczeliłem do krzaka. No i nikogo tam, bynajmniej dla mnie, tam ja, tam, ja tam nikogo nie zabiłem. No. I ból mnie zaraz od pleców dojedzie. Mhm, Tara. Wiem, że gdzieś tutaj jesteś. Tam jesteś. O, tam. To wejdę do twojej kryjówki. Siema, siema. Do twojej kryjówki, no. <laughs> Dobra, dostała jej raz. Raz dostała Tara. Mam Power Cubesa. Chociaż ten challenge taki trochę beznadziejny, no nie? W sumie, w sumie to nawet tak jakby to challenge nie jest, bo to nawet skrzynek nie ma, więc to jest po prostu normalna gra. Tak mi się wydawało, że jednak to będzie challenge, ale to jednak musi być inna mapa.
Nie, nie rzucisz tego ulta na mnie. O nie, nie, ja, ja nie pozwolę. Ej, tu ktoś jest? Róg. Siema. No jak mnie jeszcze za... Ła, pomocy! Pomocy! Zginąłem! Szóste miejsce. Ja, to, ja tą Tarę jeszcze też zabiłem. Aha, okej. Dobra, okej, ja nic nie mówię. Dobra, czekajcie, zobaczę powtórkę tamtej gry wcześniejszej. To jest ta ranga piąta? To jest ta gra czy tamta? Tamta gra, dobra. Ja zaraz do was wrócę. Okej, więc ja już jestem. Bo też nie, te, też tam nikogo nie trafiłem na tej powtórce. Nie wiem, kogo tam zabiłem. Ale okej, ale wiem, że jest już sklep. Może jakiś fajny skin za trzydzieści gemów, no to sobie kupimy. Jakiegoś fajnego skina. O ja, ale chyba nie ma. No jest ten eight bit. No on jest w miarę spoko w porównaniu do tego. W miarę spoko jest, bynajmniej tak wygląda. To się, ale to się okaże właśnie w grze. <coughs> O ja cię mam. Okej, ja bym kupił punkty do Jessie. Kupimy te punkty do Jessie. Kurde, dzisiaj zakupy w sklepie. Okej, dobra, nieważne. Gramy jeszcze pewnie jakieś dwie gry i będzie koniec odcinka. Mortis. Wezmę sobie Mortisa teraz. Myślę, myślę, że mi dobrze pójdzie, ale tu jest Sandy i tam jest Nita. Dobra, wiesz, że Nita, ja chcę uciec od ciebie. Co? Nie będę twoim Power Cubesem. O nie, nie. Tak, tylko że ja się teraz z nią poteamuję, potem do niej podejdę i ona mnie zabije. No taka jest pewnie będzie prawda. Męczy biednego Daryla. <laughs> Oho, ludzie. Okej. No! Jakim cudem? No i fajnie, minus jeden, tak, minus jeden. Dobra, wiem, że ten Dynamike mnie zabił, ale... Nie, czemu mi Mortis właśnie tym, tym no tak nie poszedł do... Zaraz wam pokażę. Czego mi Mortis to tak nie zrobił?
Mhm, fajnie. Uff, ja tylko umiem tracić puchy i tyle. Dla każdego dnia, że będę dwadzieścia punktów. To by się opłacało kupić. Okej, okej. Gram bólem, kurde, nie wiem czego, ale bólem wziąłem. Więc dobra, tu jest Brock i B. Tego Brocka sobie chciałem podjechać, ale oczywiście nie, bo chłop będzie uciekał. No ale nie tak szybko. Dzięki, Dynamike, że mi pomogłeś. I czego on teraz tak będzie taki irytujący teraz? <clears throat> Okej. Nie ma tutaj nikogo. Też nie. Nie, nie, no dobra, nie, nie gram. Dobra, ja się z wami będę żegnał. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, obowiązkowo oczywiście, zostawić łapki w górę pod tym filmem i dołączyć, dołączyć do mojego klubu Dziesiątka Legendarnych, gdzie mamy czterysta czterdzieści pięć tysięcy pucharków. <clears throat> Jest, jest pięćdziesiąt siedem członków i ja się będę z wami żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku.